<clears throat> Niosę sobie próbkę kupy do badania. Zobaczymy, co wyjdzie ciekawego. <clears throat> Wstałem specjalnie wcześniej, żeby się wyrobić ze wszystkim. Żeby się wyrobić. No, ale powiem wam szczerze, że dzisiaj, jak rano wstałem, trawienie perfekcyjne. Kupkę miałem jak z obrazka dosłownie, więc pewnie się okaże, że to był jakiś izolat albo coś takiego i po prostu nie zauważyłem tego, nie? Więc beka, jeżeli tak to jest, że męczę się kilka miesięcy przez jakieś kurwa zjebane przyprawy albo izolat, czy coś takiego, ale z dwojga złego lepiej w tę stronę niż jakiś, niż nie wiem, jakieś sibo czy coś takiego, nie? Więc <clears throat> no nie wiem, dzisiaj jeszcze pewnie spróbuję zobaczyć sobie, jak tam z tym testem wydechowym i może zrobię jeszcze dzisiaj, ewentualnie jutro. No i zobaczymy. Ten test yy, próbką trzeba po-, ponawiać trzy razy, więc jeszcze trzy takie mnie trasy w tym tygodniu czekają.
Coś czułem, że nie za bardzo jest się z czego cieszyć. Tak, siedzę na kiblu właśnie, bo chciałem wyrobić swoje pierwsze poranne pięć tysięcy kroków i skończyłem w Kauflandzie, bo nie doszedłem do domu. Także tak.
Dobra, szybkie zakupy w Lidlu. Promka, pinsa dla Sylwii i moje ulubione boróweczki. Dobra, wróciłem z Lidla. Nakupiłem mnóstwo indyka, bo był na promocji, ale ja nie o tym. Ktoś się mnie ostatnio zapytał odnośnie tych ryb w kostce i tak mnie skusiły, że musiałem aż wstąpić specjalnie i je kupić. Także dzisiaj wlatuje mintaj na odmianę. Zobaczymy, czy to będzie miła odmiana, czy może po prostu sranie w stylu omega trzy. Czas się zbierać na siłkę. Mam przygotowaną już wodę. trzydzieści gramów E A, <clears throat> pięć gramów beta-alaniny, dziesięć gramów kreatyny, pięć gramów glutaminy i coś tu jeszcze jest? Chyba to tyle, chyba to tyle. No co mogę wam powiedzieć? Generalnie mój na razie protokół eliminacyjny nie za bardzo działa, bo dzisiaj znów zawitała do mnie sraczka, no także zobaczymy, czekam na wyniki badań. Zrobiłem sobie dzisiaj helikobakter, zrobiłem sobie test na pasożyty, który trzeba powtórzyć trzy razy.
E, zrobiłem też Yersinia I G M, czy coś takiego, coś co mi zlecił Patryk. Mam, leży tam gdzieś test na SIBO, który zrobię pewnie jutro i odeślę, także to też sprawdzimy. I jak to nie przejdzie wszystko, no to będzie trzeba było pchać rurę w dupę i zrobić kolonoskopię, bo już zaczyna mnie to bardzo denerwować generalnie. Także no. Nie wiem, czy to plus, czy minus, że nie jest to prawdopodobnie związane z jedzeniem, bo z jednej strony spoko, może to nie jest w takim razie SIBO, ani nic, co jest związane gdzieś tam z jakimiś kwestiami powodowanymi jedzeniem, które gdzieś tam triguje to, a z drugiej strony, no to w takim razie co to jest, nie? Więc to jest zawsze takie dla mnie. No i lepsze jest to, że się zastanawiam, czy ten shake też mi gdzieś tam nie, bo jednak on jest na słodzikach, na różnych takich, czy mi też to gdzieś nie podrażni, ale zobaczymy. No, zazwyczaj nie ma problemu po tym shake'u, ale to też tak jest kurwa ciężko ustalić, po czym się ma problem, jak się ma problem cały czas, nie? Wiecie, jak to jest. Więc no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Idę zrobić barki, plecy. Powiem tak wam, jest bardzo dobrze z tą klatką moją. Tak to teraz wygląda. Wiem, obrzydliwe, no bo to jest, jest strupek. Ale yy, ściągam w tym tygodniu już szwy. Yy, powoli mogę w zasadzie robić wszystko. Yy, no oczywiście czuję tam jakieś ściągnięcie delikatne w tej klatce, więc nie będę robił jakiejś klatki czy ściągania z góry, ale naprawdę już jestem mega zadowolony z tego, jak to wygląda. Chciałbym w przyszłym tygodniu już zrobić jakiś trening klatki, pewnie taki delikatny, na zasadzie jakiegoś tam pompowania na maszynie, ale no już byłoby zajebiście, jakby po dwóch tygodniach można było wrócić do robienia klatki, bo jak naprawdę już nie czuję, żeby to miało jakieś tam... Yy, znaczy czuję, że to jest jeszcze przypuchnięte, czuję, że to jeszcze tam jest nie takie, jak powinno być na sto procent, ale po, jeżeli tak jest po dziesięciu dniach, to myślę, że po dwudziestu będzie naprawdę bardzo, bardzo dobrze, więc tej myśli się trzymam. Nie ukrywam też, że chcę już wchodzić na okres, na okres masowy, a Luki powiedział, że póki nie będzie można było robić góry na przynajmniej osiemdziesiąt procent, to nie ma szans na żaden okres masowy. No i co? No i dlatego czekamy i robimy. Eee, wszystko powoli, eee, znaczy powoli, <laughs> powoli to to nie jest, ale, ale mam nadzieję, że na tyle racjonalnie, że nie będę tego żałował i tego bym chciał, tego bym sobie życzył. Zbieram się i lecimy z Sylwią zrobić trening.
Właśnie skończyłem trening pleców. Był to najlepszy trening pleców od, od e, operacji. I powoli już wchodzę na split. Wydaje mi się, na split taki swój treningowy. Czyli mam zamiar robić na ten moment e, plecy, e, barki z ramionami, czwórki, no i dwójki pewnie osobno, ewentualnie czwórki z dwójkami wrzucę. To jeszcze zobaczę. Docelowo chciałbym, żeby to była klatka, plecy dwójki zamiennie z plecami samymi i wtedy już bez ciągów. E, barki z ramionami e, i czwórki i taki split chciałbym utrzymać, ale to jak będę mógł robić klatkę piersiową, powiem tak, wszystko robiłem w takich wysokich powtórzeniach dalej, czyli powiedzmy te dwanaście do dwudziestu, ale już no naprawdę bardzo, bardzo dużej takiej intensywności bym powiedział, jak na te możliwości moje teraz, nie? Więc jestem mega zadowolony z tego. Yy, wiadomo, duża też objętość treningowa, sporo serii wstępnych, sporo serii rozgrzewkowych, tak żeby się do tego ruchu wkleić, że tak powiem, odpowiednio. Piramidowo ciężar w górę, w ostatniej serii, w każdym ćwiczeniu jakiś, jakaś forma intensyfikacji. Dzisiaj były głównie rest pauzy i drop sety, z tego względu, że najwygodniej mi jest po prostu yy,
Zrobić rest pause, nie muszę wtedy kombinować, schodzić z maszyn, a wiadomo, teraz też tak ta ruchomość tych ramion niby już jest ok, ale, ale wolę tego nie rozruszać i, i nie zepsuć sprawy. No jestem mega zadowolony z dzisiejszego dnia i generalnie z tego, jak to się wszystko regeneruje. Już sobie dogadałem ściąganie szwów na ten tydzień, więc, więc super, nie? Jestem mega, mega zadowolony. Mam nadzieję, że to będzie szło tylko w tym kierunku, że będzie z dnia na dzień lepiej. Będę mógł powoli wchodzić już na takie ciężary, ciężary, a nie tylko bawić się w pompowanie. No i, no i co? No i w końcu podbijać trochę kalorii i zacząć rosnąć, bo, no bo czas najwyższy nie być małym.
Ok, wyciągamy artylerię, artylerię. Enterol, czyli Saccharomyces boulardii i Esox. To jest coś, co mi po przepisał Patryk. Chwilę to stosowałem, ale wydaje mi się, że po prostu za krótko, żeby jakikolwiek efekt z tego uzyskać. I przypomniał mi o tym Damian. Nie będę mówił nazwiska, bo może sobie nie życzy, ale dziękuję Ci bardzo. Przemyślałem sobie jednak to, co mi napisałeś i pomyślałem, że warto jest spróbować wrócić. Dodatkowo podbijam dawkę B P C sto pięćdziesiąt siedem, tego oralnego oczywiście, na dwie kapsy rano, dwie kapsy wieczorem, na pusty żołądek, żeby maksymalnie ten stan zapalny zniwelować. No i tak to wygląda na ten moment, czyli saszetka Esoksu, cztery tapsy B P C oralnego rano plus Enterol trzy razy jedna kapsułka w ciągu dnia. Zobaczymy, czy jakieś cuda to magiczne zdziała.
Posiłek piąty. Szpinak z indykiem i co prawda nie wierzę w cały ten hype, w cały ten kiszony, kiszonkowy hype, ale postanowiłem, że nie zaszkodzi, a może pomoże, także odrobina kiszonej kapusty. Wszyscy fani probiotyczni świ-, probiotyczne świry, mam nadzieję, że docenią dbałość o moje jelita. Dobra, jakby tego było mało, rozbolało mnie kolano, także mały rehab. Na szczęście jutro robię bareczki, a później się szykuje dwa dni przerwy, ale to jeszcze pewnie zobaczycie, postaram się wam coś tam dograć, bo mały wyjazd nam się szykuje.
Więc przymusowe dwa dni restu od treningu zapewne. Chyba że się uda zrobić na miejscu trening. A byłoby fajnie, bo jedziemy w fajne miejsce. Także dam wam znać co i jak na bieżąco. Dużo osób mi tam pisze, co tam może być potencjalnie z moim, moimi flakami. Powiem wam tak, no bardzo dziękuję wszystkim za wiadomości, ale i tak ja czekam na te diagnozy. Jak będę coś wiedział, to wtedy ewentualnie będę mógł coś, coś więcej powiedzieć. A póki co sprawdzam wszystko jak leci, ale każda rada jest na wagę złota, także dziękuję bardzo. Dobra, ja się zaraz zabieram za ostatni posiłek i kończymy na dzisiaj temat. Eee, bardzo fajny odzew jest na te vlogi, także myślę, że będę to kontynuował. Chciałbym to kontynuować przez cały okres masowy, tak żebyście mogli razem ze mną być może wyruszyć w podróż do bycia większym niż jesteście aktualnie. Nie wiem, jakie każdy ma cele, ale myślę, że być większym każdy by chciał, a przynajmniej fajnie by zawsze było być większym niż mniejszym. Więc zapraszam. No i co, dużo osób, <laughs> ja już mówiłem, to pisze do mnie z coraz to bardziej dziwnymi teoriami odnośnie mojego żołądka. Ja powiem tak, ja bardzo dziękuję, natomiast tak jak mówię, no ja tutaj idę pewnego rodzaju protokołem i też nie mogę wyrzucać wszystkiego i wyrzucać wszystkiego naraz, bo jakiś, jakiś schemat działania w tym szaleństwie musi być. Także na razie się trzymam tej diety eliminacyjnej na ten tydzień, na razie robię badania i to jest mój cel, a dopiero później będę ewentualnie wchodził na jakieś magiczne protokoły, różnego rodzaju dodawał wspomagacze żołądka czy innych rzeczy trawiennych. Także tak to wygląda na ten moment. Powoli zabieram się za posiłek ostatni i pewnie się słyszymy jutro. Także kto dotarł do tego momentu, to jak zawsze proszę bardzo o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, możliwie udostępnienia dalej, żeby szło w eter. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Jeszcze Wam szybko nagram posiłek ostatni, bo wygląda przepięknie. Cukinia, papryka, wszystko zasmażone z indykiem na patelni. Ta posypka dziwna to jest błonnik po prostu, a to u góry to masło pistacjowe. Także tak wygląda ostatni posiłek.